Constract Lubawa w półfinale. Przyjemnie brzmi.
No tak, ale nie było tak łatwo.
Właśnie, dlaczego?
No myślę, że po raz kolejny, tak jak w pierwszym meczu Dawid Lach dobrze trzymał bramkę rywala, tak dzisiaj Burduja też bronił wyśmienicie. Myślę, że różnica polegała na tym, że w pierwszym meczu szybciej tę bramkę strzeliliśmy, a tu było inaczej, tak? 15 minut nie strzeliliśmy bramki, już coraz bardzo brzydko pachniało tym, że w końcu Dreman nas skontratakuje i strzeli tą bramkę. Tak się stało, ale myślę, że pokazaliśmy, że jesteśmy zespołem, jesteśmy gotowi na to, by w tych playoffach zwalczać przeciwności losu.
Czy trener przygotowywał zespół na ewentualny jeszcze jeden mecz?
No tak, zawsze trzeba to kalkulować. Wiedzieliśmy, że Dreman przyjedzie tutaj wygrać i byli blisko. Także już dzisiaj i tak jedziemy rytmem takim, że tak jakbyśmy jutro mieli grać, chłopcy już idą do odnowy.
Właśnie teraz czeka Was mecz półfinałowy z Piastem Gliwice. Czego można się spodziewać po rywalu?
No, gramy ze sobą 3-4 lata, także bardzo dobrze się znamy. Myślę, że na pewno te spotkania będą bardzo zacięte, bardzo wyrównane, bo i wyniki z tego sezonu o tym świadczą. Jeśli dobrze pamiętam, 2 remisy. Także myślę, że super, super mecze nas czekają.
A zespół jest przygotowany, teraz mam na myśli fizycznie, na grę i ewentualne tam mecze, na przykład do trzeciego meczu?
No tak, cały sezon trenowaliśmy bardzo ciężko, 7-8 razy w tygodniu. Zwolniliśmy dopiero 3-4 tygodnie temu, by naładować akumulatory. Także myślę, że zawodnicy są do tego gotowi, a zobaczymy, co przyniosą play-offy.
To był taki mecz, że dla was to było tylko postawienie kropki nad i, a dla rywali walka o przetrwanie, odwrócenie losów. Ciężko było się nastawić na to spotkanie, a druga część tego pytania, czy myśleliście i przygotowywaliście się na ewentualny trzeci mecz?
Wiedzieliśmy, że Dreman przyjeżdża tutaj tak naprawdę z nastawieniem, żeby tylko i wyłącznie wygrać. Przygotowywaliśmy się do tego meczu tak samo. Dla nas mecz w wtorek się nie liczył. Liczył się dzisiejszy mecz, to żeby postawić tą kropkę, jak powiedziałaś. I myślę, że było dużo stresu, było dużo niewykorzystanych sytuacji, za które nas Dreman skarcił. Ale myślę, że ostatecznie zasłużyliśmy na to zwycięstwo i bardzo, bardzo się cieszę, że meldujemy się w półfinale.
No właśnie, bo w półfinale czeka już rywal, już go znacie, jest to Piast Gliwice. Łatwo nie będzie, jak nastawić się do tego meczu nadchodzącego, a po drugie jak się zregenerować.
Łatwo na pewno nie będzie. Play-offy są już 8 najlepszych drużyn tak naprawdę w Ekstraklasie, to żaden rywal nie jest tutaj łatwy.
Regenerację tak naprawdę zaczynamy już teraz po tym meczu, żeby się do tego środowego meczu w Gliwicach dobrze przygotować. Myślę, że mecz na pewno będzie trudny, ale będziemy robić wszystko tak, jak potrafimy, żeby wygrać.
Congratulations, welcome to semi-final. How are you feel?
So first of all, congratulations for other team. Dreman is very good team, very stronger. Not surprised because we already knew that we will play like this because maybe it's their last game. But I feel very, very good. It's an emotional game. This game is like a final, and in big games, I think big players need stay here. And I think today I play good, but I need to say thank you for my colleagues because without him, it's not possible. And thank you.
Ludgero Lopes, a hero of Constract Lubawa team. Do you agree with this?
Yes, I feel very good. I feel very good in first 2 months. Maybe I have some doubts and difficult, but now I'm more adaptation here. It's last month. We need only five victors to win championship. So let's training, make scouting, make video, and on the pitch show our quality to win championship in Lubawa.
Buzują emocje teraz po tym meczu. Blisko było, żeby doprowadzić do trzeciego meczu.
Tak, jak najbardziej. Zagraliśmy dzisiaj naprawdę świetne zawody, tak jak chcieliśmy. Niestety nie ustrzegliśmy się jakiegoś tam błędu, który o tym zdecydował. Uważam, że należał nam się ten trzeci mecz. Dzisiaj zespół naprawdę świetnie realizował te wszystkie założenia, ale przede wszystkim pokazał charakter, pokazał dzisiaj charakter. To była drużyna.
No właśnie, czy dzisiaj to mentalność i ta wola zwycięstwa zaważyła, że broniliście się twardo, pomimo może inicjatywy Lubawy, ale to wy wychodziliście na prowadzenie w tym meczu?
My tu mamy jakość i potrafimy, mamy plany, które potrafimy realizować. Nie jest to przypadkowa drużyna, a wiemy, jaką siłą dysponuje drużyna Constractu, więc plan realizowaliśmy skutecznie. Dzisiaj dodaliśmy do tego lepsze przygotowanie mentalne, ja bym to tak powiedział. Drużyna nie miała nic do stracenia, to jest ostatni mecz w takim składzie i tak się dzisiaj motywowaliśmy. Powiedzieliśmy, że jeżeli chcemy, żeby ta przygoda trwała, musimy dzisiaj to wygrać. Chcieliśmy, nie udało się.
Muszę się spytać o tę czerwoną kartkę, jak wyglądała ta sytuacja z trenera punktu widzenia?
Nie, no tutaj. Ja myślałem, że za to jest żółta kartka. Chciałem pomóc drużynie z premedytacją, natomiast sędzia uznał, że za to jest czerwona. Nie ma o czym dyskutować. Jeżeli tak jest w przepisach, zasłużona czerwona kartka, no i tyle. No, jestem od tego, żeby pomagać drużynie.
A jakie trener ma plany na przyszłość? Coś już wiadomo?
Nie, nie, to decyzja była dosyć niedawno, więc nie zaprzątałem sobie tym głowy, bo ja miałem tu robotę do wykonania i na tym się skupiałem.
Zobaczymy, życie pokaże, co dalej. Życie nie lubi spokoju, bynajmniej u mnie. Co dalej, nie wiem. Natomiast za to, jeżeli można, chciałbym podziękować tutaj za te 2,5 roku zespołowi, sztabowi całemu, za tę naszą wspólną pracę, ale przede wszystkim mojej rodzinie, mojej kochanej żonie i synom, którzy pozwalali mi realizować się w tej pasji.
Najpierw spytam się o nastrój. Ja wiem, że jest ta przegrana, ale to jest przegrana po walce.
Tak, bardzo przykro, że przegraliśmy dzisiaj. Mieliśmy szansę, prowadzając 1-0, później 2-1 prowadziliśmy. No, straciliśmy tak naprawdę na niepotrzebną bramkę, znaczy 2. Ale się zdarza, ale powiem tak, że nasi chłopacy dzisiaj wyszli, dali z siebie 100%. Naprawdę, naprawdę jestem bardzo dumny z nich. Ja postarałem się też mocno pomóc drużynie. Mam nadzieję, że nie zawiodłem ich. No, ja jestem dumny i dziękuję chłopakom za taką walkę. No niestety dzisiaj nie udało się wygrać.
Czy to był taki mecz, że wy musieliście wygrać i walczyliście, a rywale no jakby chcieli tylko przypieczętować swój awans? Czy właśnie ta pierwsza połowa szczególnie pokazała, że w obronie dwoiliście się i troiliście?
Tak. Moim zdaniem, że staraliśmy się pomagać, nawet jak gdzieś ktoś popełnił błąd, pomagać jeden drugiemu. Ostatecznie ja już musiałem też pomagać, ale no, moim zdaniem, że nawet kilka razy mi chłopaki też ratowali. Już była pusta bramka. Próbowaliśmy wszystko zrobić, żeby dzisiaj wygrać, bo naprawdę dla nas był to ważny mecz. No ale już no, szkoda wyniku.
Dobra, dziękuję bardzo.
Bardzo, można jeszcze chwilę? Bardzo dziękuję i treneru naszemu życzę powodzenia. Dziękuję bardzo.
Jak nastawialiście się na ten mecz? Jechaliście tutaj z nadziejami, że zobaczycie się razem z rywalami ponownie w niedzielę?
Oczywiście, nawet nie nazwałbym tego nadzieją, tylko wiarą i pewnością, bo wiedzieliśmy, co potrafimy, wiedzieliśmy, że Lubawa jest drużyną, z którą mamy szansę, z którą możemy strzelić więcej bramek i wygrać ten mecz. Myślę, że pokazaliśmy rzeczywiście, że dziś mogliśmy przechylić tą szalę zwycięstwa na swoją korzyść. No niestety, klasa rywala i nasze błędy indywidualne zdecydowały o zwycięstwie jedną bramką.
Właśnie, a czym ten mecz pierwszy różnił się od tego dzisiejszego? Czy dzisiaj też mentalność i taka wola walki pomogła wam?
Na pewno tak. Ważne było to, że pierwsi strzeliliśmy bramkę. Strzelając pierwsi bramkę, jeszcze bardziej złapaliśmy wiatr w żagle. Wiedzieliśmy, że jest to możliwe, bo zawsze jest trudniej gonić wynik, tym bardziej z takim rywalem, jakim jest Lubawa. Także strzelając pierwsi bramkę, złapaliśmy troszkę wiatru w skrzydle, wiedzieliśmy, że możemy. No ale no niestety potoczyło się inaczej.
A czym dla ciebie są te mecze? Sezon dopiero dla ciebie się zaczął tak właściwie. Czy te dzisiejsze bramki dają trochę radości?
Oczywiście, że dają, mimo porażki cieszę się, że udało mi się wrócić do zdrowia, że mogłem pomóc w jakiś sposób drużynie w walce o zwycięstwo. Jest mi przykro, że się nie udało, ale najważniejsze, że po długiej rekonwalescencji zdołałem jeszcze w jakiś sposób drobny pomóc drużynie.